Dziś przygotujemy pyszny makowiec, idealny na sezon świąteczny i na pewno będzie hitem na Twoim podwieczorku. Przygotujemy to wszystko z Thermomixem. Najpierw zrobimy naprawdę ładne, puszyste ciasto drożdżowe i soczyste nadzienie makowe. Na początek wrzucamy drożdże, mleko i cukier do naczynie miksujące. Teraz podgrzewamy to przez dwa minuty na trzydzieści siedem stopni na drugich obrotach. To idealna temperatura dla drożdży. Teraz dodajemy mąkę typ czterysta pięć, cztery żółtka, masło i trochę soli, a następnie wyrabiamy to wszystko przez dwa minuty na obrotach ciasta. Teraz przekładamy ciasto drożdżowe i zostawiamy je w ciepłym miejscu, żeby rosło przez trzydzieści minut. A w tym czasie możemy już zająć się nadzieniem. Odkładam to na bok i teraz ubijamy białka. I do tego musisz najpierw umyć naczynie miksujące. Musisz być pewien, że jest całkowicie odtłuszczony, więc naprawdę weź nowe naczynie. Może nawet przepłucz je wodą z solą. Do naszych białek potrzebujemy najpierw motylek. Wiesz, nigdy nie używamy go na wyższej niż czwartej obroty. I teraz ubijamy białka przez trzy minuty na obroty trzy i pół. Nasze ubite białka są gotowe, teraz je przekładam i jeszcze raz myję naczynie miksujące, bo zaraz będziemy siekać orzechy. Teraz siekamy orzechy. Przez trzy sekundy na obroty ósmym. Orzechy są zmielone. Teraz je przekładam i wow, jak to wygląda po trzy sekundach, prawda? A pełny przepis do przeczytania znajdziesz znowu tutaj w opisie filmu i u nas w klubie. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. A teraz dokładnie mielimy mak w dwóch krokach po trzydzieści sekund na obroty dziesiątym. I to samo zrobimy teraz z pozostałą porcją. Po prostu teraz dodajemy porcję maku. Potem dodajemy jeszcze mleko, miód i cukier oraz rodzynki. A następnie podgrzewamy to przez szesnaście minut na dziewięćdziesiąt stopni na trzecich obrotach. Nasze nadzienie makowe jest już prawie gotowe. Teraz dodajemy jeszcze pół łyżeczki aromatu migdałowego i nasze mielone orzechy. A teraz mieszamy to wszystko przez dziesięć sekund na obroty trzecim, używając kopystka. Użycie kopystka oznacza, że ma on tutaj taki kołnierz, więc najpierw zakładasz pokrywa naczynia miksującego na naczynie miksujące, a potem wkładasz kopystka od góry, a podczas gdy Thermomix wyrabia ciasto, możesz trochę pomóc ręką. Ciasto musi teraz ostygnąć do czterdziestu stopni, a potem po prostu delikatnie wmieszamy ubite białka za pomocą kopystka. W międzyczasie możesz na pewno już nagrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół, i przygotować sobie trzy kawałki papieru do pieczenia. A teraz podzielimy ciasto na trzy części, a teraz rozwałkowujemy to wszystko na prostokąt. I to samo powtórzymy teraz z pozostałymi dwoma kawałkami ciasta. Pierwsze ciasto jest rozwałkowane na prostokąt. I teraz delikatnie wmieszamy białka do naszej ostudzonej masy makowej.
Doskonały. A teraz potrzebujemy blachy do pieczenia i papieru do pieczenia. Teraz kładę już około jednej trzeciej maku na ciasto. Zaraz to ładnie rozsmaruję. A potem wszystko zwijamy od dłuższego boku. Teraz przenosimy to na papier do pieczenia i smarujemy wszystko jeszcze raz roztrzepanym jajkiem. A teraz posypujemy to jeszcze trochę makiem. A teraz luźno zawijamy to w papier do pieczenia i kładziemy na blachę do pieczenia. I to samo powtórzymy teraz z pozostałymi dwoma kawałkami ciasta. I gotowe. A nasze makowce idą teraz do nagrzanego piekarnika na pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut. I gotowe. To wszystko musi teraz jeszcze trochę ostygnąć, a potem dodamy cukier puder. Jeśli nie potrzebujesz trzech makowców, możesz je oczywiście zamrozić. Najlepiej po prostu rozmrozić w temperaturze pokojowej, a potem na kilka minut włożyć do piekarnika na sto dwadzieścia stopni. Wtedy smakuje znowu całkiem świeżo. Poza tym, jak w przypadku ciasta drożdżowego, świeże z tego samego dnia smakuje oczywiście najlepiej. Teraz posypuję to jeszcze trochę cukrem pudrem. Możesz to wszystko również polukrować cukrem i lukier. A teraz przyszedł czas na krojenie i spróbowanie. To jest naprawdę najlepsze. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału i chcesz mieć więcej takich świetnych przepisów oraz zawsze dostawać porady i triki dotyczące swojego Thermomixa, najlepiej od razu zasubskrybuj kanał. A wygląda tak wspaniale w środku. Jestem totalnie zachwycony i jestem ciekaw, jak smakuje teraz. Idealne. Na kawę adwentową, powiedziałbym. I ciesz się tym? Napisz nam w komentarzach, jak smakował Ci nasz Makio Beach. I widzimy się znowu w przyszłym tygodniu. Jeszcze lekko ciepłe w środku, prawdę pyszne, puszyste ciasto drożdżowe i soczyste nadzienie, idealne. Do następnego razu.